Mówię, fuck off.
Cecylia, mam pytanie. Cecylia, czy ty klełaś po niemiecku do niej?
Proszę, słucham. Ale oczywiście, że tak.
Powtórz nam to po niemiecku, prosimy. Niech usłyszymy tę melodię, jakiej pojechałaś. Powtórz to.
Mich interessiert nichts, leck mich am Arsch.
O,
Leck mich am Arsch, znaczy pocałuj mnie w dupę. I nie interesuje mnie.
<laughs> To pięknie.
Nie interesuje mnie.
A słuchaj,
Mówię, ich möchte leben, znaczy ja chcę żyć.
a jak będzie po niemiecku? Przepraszam, jak będzie odpierdol się ode mnie, suko, jak będzie po niemiecku?
Uff, uff.
<laughs> I powiedz, że język polski jest ubogi.
To mi jest... Nie, nie, to ja przeważnie jak się zdenerwuję, to mówię leck mich am Arsch, bo to jest takie, że jak dostanę furii, a mnie nie interesuje. Przecież kiedyś byłam, chyba wam ostatnio opowiadałam, jak byłam w sklepie z córką, to córka mnie odciągała, mówi, mamuś przestań, ja mówię, leck mich am Arsch, fuck you, ich bin gesund, i myślę, ja mówię, ja jestem zdrowa, ja chcę żyć, ja mówię, mam polipy w nosie, odjebajcie się ode mnie.
U nich bardzo obraźliwe to jest właśnie, że w dupę.
Dobrze, Cecylia, dobrze.
Weg von mir. Hundert, jak to mówiłam, hundert Penis weg von mir. Nie.
Dobrze, Cecylia, dobrze.
Weg von mir. Hundert, jak to mówiłam, hundert Penis weg von mir. I nie interesuje mnie.
Dobrze. Cecylia, słuchaj.
To jest przecież straszne, co się dzieje, o tym telewizja nie powie, o tym radia nie poinformują, o tym gazeta nie napisze, bo ta koleżanka mi mówi, Cecylka mówi, słuchaj, jakbyś tu była chwilę, mówi, nie wytrzymałabyś, ja dostaję od normy, mówi, ja się tu, kurwa, mówi, covidem zarażę. Jak można zabrać człowieka bo jeden tam miał podejrzenie o covida, to zabrały 22 baby, no to jest chore.
Wiesz co, zabrali kobiety, bo wiesz, kobiety, im się wydaje, że kobiety są bezwolne, słabe i nie będą stawiać oporu. To jest to myślenie, rozumiesz?
Ale panie Wojtku, muszę panu powiedzieć, była też tam jeszcze jedna Polka, która po prostu mówi, ona żyje Biblią i mówi, ją nie interesuje żadne covidowe testy, żadne szczepienia, ona jest błogosławiona i no to jej powiedzieli, proszę zabrać natychmiast swoje rzeczy i opuścić tą instytucję. No i wywalili babę tam z tego właśnie hajmu, gdzie ona mieszkała. No i ona mówi, no to pójdę pod most. I ich to nie interesuje. Tu jak jest, jak mówią A, to zrobią tak, jak jest A. A jak B, to jest B. A jak masz być na ulicy i bez żarcia, to ich nie interesuje. To jest straszny naród.
Powiedz mi, jak Austriacy, czy
Tak?